Siemaneczko panowie, jesteśmy w Płońsku. Coś wam tu nagram. Bazar się kończy. Bazar się kończy powoli. Gołębi jest sporo, ale nie ma nic ciekawego. Kariery. No, gęsiory. Co? Za mało. Takie coś. Z tych srok masz samiczki? I tak to wygląda. Orliki. Po ile takie orliki?
350.
350. To berliński, nie?
Proszę?
To berliński.
Tak.
Mhm. To samiec?
Samica.
Samica. Ile taka?
Stówę.
Stówę. To są pary parzyste tych?
Nie, tu są samiczki, tu jest para.
A tu są dwa samce i dwie samice.
Nie, tu jest para.
A tu jest para.
A tu dwie samiczki.
A tu dwie samiczki. A to pstrokate? To samczyk?
To jest samiczka.
Też samiczka. Tak to wygląda. Ładne gołąbki. Oj, bazarek się kończy. Coś tam nagramy. Nie za dużo.
A czy to tak będzie, to nie wiem.
Zobaczymy. O.
Będzie wszystko na YouTubie dzisiaj czy jutro?
Jutro. A. Dziś.
Marny dzisiaj bazar jak na...
O, teraz się nagrywa. Tu coś takiego. Pocztowe. Takie gołąbeczki. Całkiem przyjemne.
Pójdzie dalej, to już pójdzie, przyjdzie. Albo jaszcząb bierze.
Ale to chodzi.
Chodzą. No.
To białe co to jest?
Samica.
Samica. Ile taka?
6 dych.
6 dych. 60 zł.
Sześciu wychowałem i trzy mi zaginęły.
Nie ma nic ciekawego.
Jacek, ale on ma ten łeb otwarty cały czas.
Co mówisz?
Ten dziób ma cały czas otwarty.
No, ale tak to jest ładny gołąb, nie?
No ale kurwa.
Ładny, ładny. Winerki. Budapeszty.
Tu są takie gołąbiaczki. Ktoś mnie pytał o winerki, ale prawdę mówiąc nie widziałem gdzieś nigdzie tutaj takich typowych pospolitych. Coś tu nagramy. Sroczki. Samczyk. Tu kolega ma fajne winereczki. Co tutaj mamy? Garbinos. Ten garbinos co to jest? Samcy? Samiec. Same wszędzie samce, nie ma samic. Tak to wygląda. Sroczki. Na YouTube, no.
Kiedy się ukaże?
Tak to wygląda. Bajera jest wszędzie. Krymeczki.
Uśmiechnąć się.
Ta, do zdjęcia.
A to dla kogo?
Tak to wygląda.
Ile jeszcze?
Tu mamy takiego motyleczka. Jaśniaków, pasiaków. Tu przyjemne pasiaczki. W ładnych czarnych brwiach. Także tak to wygląda.
Jacek i Petkowi nic nie kupimy, co?
No a co tu mu kupisz, jak tu nic nie ma?
No co mu tu weźmiesz, kurwa?
A skąd?
A to jest co, samiczka, samczyk?
To jest sam. Cześć kolego, bo ty mnie nie poznajesz, ja tu cię poznaję. Jeszcze z tamtego rynku.
Boki. Takie o. Przejdziemy może tu jeszcze. Zobaczymy. Standardy.
Co tam pan?
A, panie, coś tam nagrywamy.
Zdjęcia pan robi? Ja i
Żeby filmik jakiś był, nie?
Pawlik ładnie wygląda, no.
Pawik ładnie wygląda. To samiec, samica?
Co?
To samiec, samica?
Samica.
Samica. Ile ona kosztuje?
No 4 dychy ceni.
4 dychy ceny.
Ale co panu targuje?
A no tak, po to targ, nie? Żeby się potargować. Oczywiście. A tamto co to jest?
Co?
Tamto co to za rasa? To jest ten...
To tylko to.
A turkoty.
To jest, to już sami, a to są młode.
Aha.
Ale oni są już niedługo.
Ile takie turkoty, proszę pana?
A chce kupić i się pan
Nie, tak się pytam.
No po 20.
Po 20 zł.
Za te po 20, za tego 30.
Za tego 30.
No tego nie, no wie pan, parę.
No dokładnie, bo to już jest z ubiegłego roku, nie?
Grucha skurwysyn niemożliwy.
A. <laughs> Tylko laski nie ma. Takie coś. Co ten garbinos jest?
Samiec, samiec.
Wszędzie, panie, samce.
Para niby to jest. Ale słuchaj, blondyna z czarnym też może być, nie? No.
No może być, ale szukam niebieskiej samicy, a wszędzie są same. <laughs> Nie ma. Jak nieraz to było pełno, teraz nie ma wcale. Taka prawda. Staropolskie. Tutaj takie bocianiczki.
To jest, żeby to nie miało czarną górę. A to jest samica czy samiec?
Bocian samiec. Garłacze.
A pan zdjęcia robi. Widzę któryś raz.
No.
Lubi pan gołąbki też.
Ja tak, cały czas. Cały czas gołąbki, proszę pana. No coś mamy.
Dobrze, że ktoś się interesuje chociaż.
Nie? Bo jeszcze trochę to nie będzie już komu.
Oj, z tych młodych to nie ma.
Coś tu jeszcze dogramy. Zobaczymy. Tu mamy coś takiego. Meweczki. Ile takie meweczki? 60 zł. A pawiki? 90. A te? A te sprzedane. Dzięki. Przepraszam. Murzyniaczki młode. Lutki. Cała klata. Cała klata, panowie i panie.
Nagrywa się. No myślałem, że znowu pauzę wcisnąłem.
Pobrał jeden.
No tu coś takiego. Tu coś takiego. Ile takie żółte?
Takie żółte, proszę pana, 80 zł.
80 zł. Fajne gołąbki. A to białe co to jest? Samiec?
A to już jest sprzedane.
A sprzedane. Z Elbląga.
Ale już sprzedane.
Z Elbląga.
Andrzeja nie ma.
Nie, nie, Andrzej nie przyjeżdżał. Z Elbląga, tak, no. Tu mamy coś takiego.
Brać kto nie chce, po 20 zł oddam.
A te sroczki ile?
Po 20 zł.
Takie sroczki.
40 zł.
Tak to panowie wygląda.
Która to się pyta?
Ta samica.
To?
Blauwinderki 400 zł. 400 blauwinderki, dobrze słyszałem?
400.
Tydzień kupuję samicę, kurwa i samiec.
400. Tu tacie kupiłem panowie coś takiego. Takie tam koczki. Ale niech ma. Co ta sroka jest?
Sroka?
No, samica. Ile ona? 60 zł. Samiczka. Tu mamy coś takiego. Już się powoli wszyscy pakują. Winerki. Kariery. Ile takie żółte, proszę pana?
To para jest, ale samczyk ten do sprzedania, bo ja go kupiłem.
Ile? 180.
Samiczkę mam do sprzedania.
Sami, a samiec?
A samiec nie.
A to czarne co? To samczyk, nie?
Tak.
Samczyk. A te winerki?
Samiczkę do sprzedania mam.
A samiczkę.
Kupiłem tego samczyka.
A kupił pan. To tam od tamtego? Tam z tamtej strony? Nie. Dobra, tak to wygląda. Muszę włożyć to na pauzę. Dobra, panowie, tak to wygląda. Targowisko w Płońsku. Także muszę dograć dwie części, bo nie ma, bo będzie za długi film. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich. Także jak oglądacie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Także pozdrawiam, do następnego. Pozdro.